Cześć, siemano, ja jestem Mtb Młodziak, a dzisiaj jesteśmy znowu na polskiej wsi w Farmingu dwadzieścia dwa i dzisiaj będziemy z sąsiadem jechali po mojego Poloneza. Już tam bestia stoi. Dzień dobry.
Siemanko wszystkim, ja jestem Olix i witam was w odcinku na Polskiej Wsi razem z moim sąsiadem. Dzisiaj jedziemy po jego nową furę.
No, po Poltka, pięknego, żółciutkiego. Proszę, wsiadamy.
Dobra, to wsiadaj, sąsiad. Palam. No to tak, pojedziemy od Sosnowca przez U na...
A sąsiad w ogóle słyszałeś, że tutaj właśnie naprzeciwko się nowy imigrant tutaj wprowadził jakiś?
No myślę, że coś tutaj nowy będą, nie wiem, tak.
Dobra, jedź.
Jadę. Czekaj, tutaj na mapie patrzę, że w lewo.
I tam w prawo.
Dobra, mam nadzieję, że tam gdzie pojedziemy, benzyna będzie po złotówce.
No właśnie. No jak nie będzie, to będzie dupa.
Coś zawijamy. O ku...
No, no. Plastiki do golfa to nie są po złotówce, sąsiad.
No.
O, znalazłem tu, znalazłem tu cisowiankę u ciebie w drzwiach, to się napije.
No, wziąłem, bo taka wyprawa, sąsiad. Zatankujemy naszego golfa.
O. Jeszcze.
Masz mapę, mów gdzie jechać.
Prosto, prosto. Pełna! Nie żałuj mu. Ciepły jest.
Sąsiad, to nie jest, to jest mój, więc jakbyś będziesz jechał swoim, to będziesz mu dawał.
Dobra, sąsiad. W lewo.
W lewo. A to w sumie, a nie, jest to już jakaś polna. Gdzie dalej? Jechać prosto?
No, lewo, jedź!
No tu jakaś droga, to skąd mam wiedzieć? Masz mapę, to się orientuj.
Hmm. Jedź, jedź, jedź.
Sąsiad, bo noga mnie boli, to nie daję mu tak całego.
Dobra, widzowie, bo tutaj będziemy jechać z dwie godziny, to widzimy się, jak już dojedziemy gdzieś tam na C P N. Dobra, widzowie, my już jesteśmy, dojeżdżamy dosłownie. Przyjechaliśmy jeszcze z sąsiadem tutaj na C P N-a, bo no, coś nam się chciało, no i jeszcze tutaj brakowało paliwa w golfiku, także co, łopa.
Dokładnie.
Jedziemy sobie. Ej, gdzie z tyłu? O.
Siadaj, siadaj. Dobra, też siadam. Odpalamy.
Pal bestię.
No. Tutaj będzie w, tak w lewo, nie?
No, nie, no, tak.
Kurde, sąsiad, cisowianka się skończyła.
Sąsiad, bo tutaj... No to mówiłem, kup na C P N Coca-Colę, a ty, że za drogo jest.
No bo drogo było, ale tu ruch jest, a tam widzisz te maszyny. Ciekawe skąd mają takie, no. Hmm?
No tutaj targi były, sąsiad. Chciałem pojechać, to żniwa, żniwa są, to nie można jechać.
No, no, no trzeba, trzeba, no żniwa są, no. Trzeba pracować, a nie.
Za rok pojedziemy. Za rok, jak, jak nie będziesz chciał, to za rok jadę bez ciebie na targi.
Nie, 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 nie. Dobra, tutaj, tutaj w prawo, jedź, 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 jedź.
Dobra, są. Prawo?
Jeszcze, do przodu trochę.
Prosto.
Tu, gdzie ta brama otwarta, w prawo.
I?
Bo otworzyli nam.
Czyli zobaczymy.
Stań tu, tam wanna była, widziałeś? Weźmiemy po cichu do bagażnika, na złom się sobie wiezie. Pa! Stoi cytryna.
No.
No i...
Dobry?
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Kurde, ale cytryna.
To ten, to ten? To...
Zarezerwowany dla... Tak, to był zarezerwowany dla was.
Dobra.
Dobra.
Y, Nieużywany, bo ja tutaj sprzedaję niektóre samochody.
A pan to nie handlarz?
Jest pan handlarzem?
Nie. Ja to sprzedaję na aplikacji.
Ale jak nieużywany, jak to jest polonez i to w starym typie jest, proszę pana.
A pani, ja go nie używałem, ja tym jeżdżę moją furą bestią.
No. No, tu siedzenia.
Już nie widzimy, że tutaj popularne te samochody. O, sąsiad jak pan.
Troszkę śmierdzi, czyli było pierdzone, było, było. Mhm.
No co?
Nie było.
Dobra, sąsiad, ten sąsiad, chodź tutaj.
Jeden pi.
Ile pan, ile pan chcesz za niego?
Ile pan sobie za niego bekasz?
Mm, siedemnaście tysięcy.
Ile pan krzyczy? Ile?
siedemnaście tysięcy.
Chodź do sąsiad, chodź, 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 chodź.
Dobra. Czekaj, czekaj. Sąsiad, sąsiad. Bo my tyle nie mamy.
Sąsiad, patrz.
Nie mamy tyle.
No, <laughs> no właśnie. Ale wmówimy mu, że na ogłoszeniu było dwanaście i weźmiemy jeszcze tą wannę, to nam się zwróci na złomie.
My mamy dziesięć.
Czekaj, wejdę po cichu, czekaj.
Ile wziąłeś? Ja wziąłem siedem. I ty wziąłeś trzy chociaż?
Hyp! Zamknięte. Wziąłem cztery, to, to powiemy, że mamy dwa.
jedenaście mamy, dobra.
Dobra, cicho.
Chodź, szukamy minusów, nawet jakich nie ma.
No, <laughs> no panie, tutaj lusterko zarysowane, tu szkło będzie trzeba nowe dawać.
Pan
To już,
gdzie zarysowane?
Okej.
to już będzie dwa tysiące.
Opony łyse.
Opony łyse, proszę pana.
O, opony łyse to też już tu kolejne koszta. Tu lampa spalona, bo widzę. Kolejne koszta.
Ale sam pan takiego chciał.
Panie.
Dobra, damy jedenaście tysięcy.
W ogłoszeniu, w ogłoszeniu pisało dwanaście, ale że tu lusterko jest, tu opony łyse, tu spalona lampka, no to trzeba coś utargować, nie?
No to sobie go naprawicie.
To damy jedenaście.
No no tylko...
jedenaście damy.
No to dawajcie mamonę i bierzcie.
O, no to dobra, sąsiad płać panu.
Dobra. Tutaj wyciągnę z...
No i z golfa.
Proszę.
Dziękuję.
No to już, już wszystko załatwione, sąsiad, jedziemy?
A to co to za rzęsy? Dobra. No, jedziemy stąd. Dobra, to dziękujemy, dziękujemy.
Dobra, do widzenia, do widzenia.
Tutaj sobie znaczyczkę wezmę.
No, do widzenia.
O, widzę, że stoi, dobra. Do widzenia, do widzenia.
Co pan tam robi?
Nic, nic, nic.
Do widzenia.
Sąsiad prowadzisz?
No.
Benzyna tutaj droga, jak nie wiem. No, już byś za.
Gdzie? Hamulce... Klocki są starte, bo piszę jak nie wiem.
No, trzeba było dziesięć tysięcy zaoferować.
No widzisz.
O kurde, bo u mnie też chyba sąsiad. Albo tutaj tak ślisko jest, sąsiad, ale żeś szybko pojechał. Poczekaj.
Ależ to ma... Kopa jeden pięć, a ma kopa, ja nie wiem.
To bez kierunkowskazu się jeździ.
Mówiłem, że spalone.
No to będziemy trzy wieczory spędzimy.
Kurde, bo tu z lewej strony jest bak, czekuj.
Nie mam fula, więc nie, nie tankuję. Tam tak.
Ciekawe chociaż czy podświetlenie zegarów działa. Eee, działa.
O,
Ty, jednak nie spalona.
to...
Pff, zaoszczędziliśmy.
Sąsiad, wszystkie działają.
Dobra.
Ej, ale łatwo poszło, sąsiad. Myślałem, że będzie coś dar, że już zeszliśmy za dużo czy coś.
Dobra. Tankujemy i, i lecimy na nasze rejony. No.
Dobra, widzowie, zrobimy wam cięcie i widzimy się w naszej wiosce.
No właśnie. Patrz to jeszcze jak tu maszyny stoją. Czekaj, to zajedziemy tu i se popatrzymy. Może jakąś śrubeczkę se weźmiemy, może to będzie do...
No tak, na pewno włożę do swojego M T Z-a śrubkę od Hola.
Ty no, jak się tak by przyjrzeć, to by pasowała, tylko malnąć trochę na szaro i by było, no.
Sąsiad, już głupoty gadasz, bo już...
Dobra, jedziemy, bo jeszcze nas... Jedziemy, bo jeszcze nas pozwio i tyle będzie. Dobra, widzowie, my już tutaj wjeżdżamy do nas na wieś.
Dokładnie. Nie jest tak szybko, bo ja nie za bardzo znam te tereny.
Tam. Cicho, Google se to coś tam włączysz. Tyle.
Wiem, że, wiem, że sąsiad, że y, myśli, że to już jeszcze nie swoje, ale wiesz.
Kurde, ale się maszyna prezentuje.
Widzę, że jeszcze żniw nie dokończyli ludzie.
No, bo mówiłem, na te targi pojechali, co ty żeś chciał jechać. Widzisz, my, ju, my już skończyli, jedno pole zaorałem. Tak to byśmy jeszcze robili. Dobra, widzowie, my już tutaj jesteśmy. Sąsiad, nie wiem, chyba jeszcze pojechał do sklepu. M T Z trzeba sunąć. Dobra, mówiłem, że to będzie polonezik stać w pierwszym odcinku. Także wjedziemy sobie polonezem. Ale w sumie zanim to trzeba go przetestować w końcu, bo na trasie też żebym jakoś go nie testował, żeby paliwa nam nie, nie brakło. Z tamtej czysto, z tej też to jedziemy. Ale idzie. Zajedziemy do teściowych. Tam na pole. Zobaczymy, czy chwasty nie wyrosły żadne. O! Leci teściu. A on taki w koszulce. Przecież dzisiaj nawet niedziela, nie? Dobra, zajedziemy sobie tutaj. Eee, jeszcze chwastów nie ma. W ogóle z, przez zimę z sąsiadem planu-, planujemy założyć sieczkarnię do bizona mojego, także będzie co w zimę robić. Tam jest czysto, tam też. Dobra, to lecimy.
Jeśli oglądaliście poprzedni film, to pamiętacie, że tutaj wylądował sąsiad swoim golfem na ogrodzeniu. No, nie chciałbym moim polonezem sobie tutaj wylądować, bo szkoda maszyny. Bo w ładnym stanie jest, no tam my głuparze rżnęli, żeby spuścić z, te, z ceny. I się udało, na szczęście. Także zaoszczędziliśmy parę tysiączków. Pojedzie na nawozy i nasiona. Dobra, teraz trzeba tam wcofać jako. Po chińsku trzeba wcofać, czyli jako tako. Dobra, w ogóle z hakiem ten polonez jest, także fajnie, fajnie. Przyda się hak. Jak będziemy jechali po pług do M T Z, to wypożyczymy jakąś przyczepkę na O L X-ie, się poszuka i będzie. No, także jeszcze wam pokażę jedną maszynę. O, chyba imigrant otworzy, odpalił trzydziestkę, ale to w następnym odcinku przejdziemy się do tego imigranta. E, tutaj e, nowy ten wynalazek z sąsiadem zrobiliśmy. Taki rower na złomie żeśmy znaleźli. Tam taki stary motor roz-, rozleciany stał. Silnik był w dobrym stanie, także zamontowaliśmy do niego. No i patrz tak jak chodzi maszyna. Przejedziemy się tam. Tutaj w ogóle będziemy kultywować w następnym odcinku. Także tutaj będzie kolejne pole. Proszę, widzicie jak idzie. Działa jak natura chciała. Pięknie żeśmy to zrobili. Ale dobra, staniemy sobie tutaj. Dobra, zamkniemy bramę, żeby tamten imigrant nie, nie wszedł tutaj. Nie wiadomo, cóż to za osoba. To czekaj, jadę nowym tym, nowym sprzętem, żeby sobie stał tutaj. Żeby było wiadomo, co, co pijemy.
Dobra, sobie już usiądę.
A, piękna maszyna.
Dobra. A, a nie, dobra, bo tam bizon stoi, a tu otwarte, to zamknę. Zamknę.
Ale poglądajmy jeszcze sąsiad. Ale mówi, że now, mówił, że nowiuszki, a to przecież starego typu polonez.
No właśnie.
To na pewno był handlarz, bo żaden handlarz się nie przyzna, że jest handlarzem.
No co widzowie, my tu jeszcze jedziemy nad Poltkiem, siedzieli, poglądali.
Dokładnie.
A wy co, oglądajcie poprzednie i kolejne filmy. W następnym filmie będziemy kultywowali pola i pójdziemy do tego imigranta. Yy, no i co? Dzisiaj kupiliśmy poloneza, także co sąsiad?
No i wszystko git, sąsiad. Do widzenia.
No, cześć, siemano.